Znam taką anegdotę o podróży duchowej, że pewno to było wieki temu. Któregoś dnia pewien młody człowiek postanowił wyruszyć, jak przewidywał, w długą podróż duchową. I rzeczywiście przez lata przeszedł tę drogę, zbierając doświadczenia, wiedzę i modlitwy, jak takie kamienie, które wrzucał do swojej wewnętrznej rzeki. Gdy zestarzał się, doszedł do miejsca, gdzie rzeka spotykała się z szerokim oceanem. Spojrzał przed siebie, zobaczył jego bezkres. Spojrzał na swoją pielgrzymkę z uśmiechem i też <laughs> z uznaniem. Postanowił podzielić się swoją mądrością, którą zdobył przez te lata, z innymi pielgrzymami. I przywołał takie wspomnienie, jedno z jego najważniejszych wspomnień, jednocześnie jedną z najważniejszych lekcji życiowych. Był jeszcze młody, ale już przemierzał tą swoją wewnętrzną drogę. Spotkał starego zakonnika, mistrza podróży duchowej. I zapytał go: ojcze, jak poznać, kiedy osiągnęliśmy ujście naszej wewnętrznej, duchowej rzeki, kiedy dotrzemy do oceanu duchowego, do Boga? Stary zakonnik, jak to w takich anegdotach bywa, no, uśmiechnął się i odpowiedział: synu, ważne jest nie tylko docierać do celu, ale i dostrzegać piękno na każdym etapie podróży. Gdy osiągniesz ujście, zobaczysz, że twoja wewnętrzna, duchowa rzeka łączy się z czymś większym, czymś, co przekracza twoje wyobrażenia. To będzie moment, w którym poznasz, że wszystko, co nowe i stare w twoim życiu duchowym, łączy się w harmonii z wielką tajemnicą oceanu Bożej miłości. Zrozumiesz, że w Bogu koniec twojej wewnętrznej podróży jest jednocześnie początkiem niekończącej się przygody.